Witam wszystkich. Dzisiaj taki szybciutki film z naprawy płyty do pralki Bosch. Uległa uszkodzeniu przetwornica, czyli jest to tak jakby typowa usterka, kondensator wystrzelony, kontroler, no i w zasadzie tyle. Do sprawdzenia przy okazji należy sprawdzić ten rezystor. Po drugiej stronie, tam pod spodem, pod dławikiem jest drugi taki sam rezystor oraz ścieżka bezpiecznikowa. Kondensator to jest 22 mikron na 400 V. Ja to dałem na 85 stopni, ponieważ taki miałem i taki miał lepsze parametry. Przemierzyłem ten kondensator, ten kondensator i ten kondensator. <clears throat> Czy mają parametry? Mają, więc tylko wymieniłem tego oto spuchniętego dziada. Do tego kontroler, który wybuchł. O, widać w nim dziurkę. Jest to TNY 285. Ja zastąpiłem go kontrolerem 286. Różnica w parametrach jest na tyle niewielka, że spokojnie można zastąpić go układem 286. No i dodatkowo standardowo wymieniłem też diodę. Oryginalna dioda, która tu była, to była dioda symbolu RJ. To jest ta dioda. O, RJ81. Jej symbol po rozkodowaniu to RGF1J, 250 nanosekund, 600 V, 1 A. Ja tą diodę zastąpiłem diodą UF4007, która ma troszkę szybszy czas powrotu. No i w zasadzie tyle. Płyta działa, także chyba byłoby na tyle. Trzeba sprawdzić tylko jeszcze, czy w pralce będzie funkcjonować, czy to jedyna usterka, o czym pewnie poinformuję w opisie pod filmem. Także dzięki za uwagę, no i do następnego. Cześć.